Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Xin chào, dzień dobry Wietnam. Jesteśmy teraz jeszcze w hotelu. Dzisiaj co mamy? Środę. Środę. Tak jak wczoraj opowiadaliśmy, byliśmy jedną noc tutaj w tym hotelu. Jemy śniadanie. Jest godzina 9.
To je, to nie.
No ja jeszcze nie dostałem śniadania, Kasia już dostała. Jemy śniadanie i zaraz ruszamy na pociąg. Jedziemy dzisiaj pociągiem. Będziemy jechać chyba gdzieś 3-4 godziny do Da Nang. I tam spędzimy najbliższy tydzień, nawet ponad tydzień, półtora tygodnia spędzimy w Da Nang.
Ponad. Do 26 musimy siedzieć w Da Nang.
Tak, do 26, ponieważ 26 mamy samolot. Postanowiliśmy sobie polecieć dalej samolotem. Nie będę już tutaj kręcił szczegółów, no ale
Klasyka.
dla klasyki tutaj zrobię ujęcia banh mi Opla. No chyba właśnie idzie moje. O nie, kawa. Raz na to zwracałem uwagę. Ale taka właśnie ciekawostka tutaj. W Wietnamie często nie ma osobno soli, osobno pieprzu, tylko jest taki po prostu miks. To jest sól z pieprzem. Bardzo pomysłowe. A jesteśmy w takim zapyziałym hotelu, ale bułki i śniadanie dają dużo lepsze niż w hotelu czterogwiazdkowym. Jechaliśmy na dworzec. Tak właśnie wygląda dworzec pociągowy. Ga Hue. O, tak wygląda wypakowywanie przesyłek kolejowych w Wietnamie. O, wolałbym jednak tędy nic taką drogą nie przesyłać, bo nie za bardzo dbają. Nic wrażliwego raczej tak nie można przesyłać. O, zobaczcie, nawet skuter można przetransportować przesyłką kolejową. A czy to nie skuter, akurat motor. Właśnie wyciągają kolejny. A tu już jest głośno, ponieważ lokomotywa się uruchomiła. O kurde. No i lokomotywa powoli, powoli rusza. Xin chào.
O, właśnie pojechał wagon jadalny. Tutaj są hard seaty, czyli siedzenia drewniane. O, tutaj są już chyba soft seaty, czyli miękkie siedzenia, bo tu są takie klasy, nie ma pierwszej, drugiej, trzeciej, tylko są siedzenia twarde, siedzenia miękkie, spanie miękkie, spanie twarde. A tutaj już są przedziały, tutaj są przedziały sypialne. Na kamerze chyba tego nie będzie widać. O, tutaj ciekawe napisy mają zaznaczone, że do Hanoi w tamtą stronę jest 688 km, Quang Tri, nawet nie wiem, co to jest, 55 km.
Saigon 1041.
A my będziemy jechać tak, w tamtą stronę i mamy do Saigonu 1041 km. A nie, zaraz. Nie, no tak, będziemy wracać w tamtą stronę, ale my jedziemy, nie wiem, ze 100 km. Całkiem ładna jest ta stacja kolejowa, znaczy przynajmniej z zewnątrz, bo jak się zagląda do wewnątrz pomieszczeń, to jest po prostu masakra. Jak tutaj u nich wygląda, no zobaczcie, jaki syf. No niezły syf mają w środku. Tutaj też są zadbane jakieś drzewka, chociaż najładniejsze dworce są moim zdaniem w Tajlandii. Tam nawet jakiś dworzec malutki na Pipizdowie, Wypizdowie jest zawsze ładniutki, wysprzątany, zadbany, zieleń, super fajnie. Nawet nie wiem w sumie, czy w Polsce na stacji kolejowej jest darmowy internet. Wydaje mi się, że chyba nie. No a tutaj pod tym względem dostępności do internetu w Wietnamie myślę, że na głowę bije Polskę. Tutaj w byle knajpce, nawet na jakimś wypizdowie, w dziurze zabitej dechami, gdzie można coś zjeść czy się napić w kawiarence, jest internet. Było pusto, pusto, ale jak się pojawił komunikat, to nagle wszyscy wylegli na peron. Jest teraz całkiem naprawdę sporo ludzi, więc będzie dużo ludzi jechało, będzie pełno pewnie.
O, można sobie nawet w pociągu zjeść. Pani tutaj chodzi z wózkiem, nakłada ryż. Można sobie zjeść jakieś... Aha. Wydaje mi się, że niedużo chyba. Jakieś śmieszne te pieniądze chyba kosztowało, mi się gdzieś czytałem. No, wygląda naprawdę fajnie. Tutaj ma pani cały taki wielki, wielkie wiaderko ryżu. Nie, no, naprawdę fajnie. Właśnie też widzieliśmy, ile pan za to zapłacił, za całkiem sporą porcję. Konsuon chyba, tak? Chyba był konsuon.
Albo konsuon, albo
I zapłacił pan tylko 35 tysięcy. Nawet na ulicy ciężko jest zjeść konsuon za taką cenę, więc naprawdę, naprawdę nieźle, jak na pociąg. A tak wyglądają hard seaty, takie siedzenia są. Właśnie sobie coś zjeść do baru restauracyjnego. Tak tam wygląda. Kuchnia. Lada. Tutaj panowie coś mają nieźle zastawiony stół, fajne. Dużo jedzenia. No i dostaliśmy już jedzenie. Ciężko było wybrać, bo prawie nic nie było. Kasia w końcu sobie wzięła rybę. Zobaczcie, jak wygląda. Ale jakaś jest dziwna ta ryba.
No to jest jakieś sumowate, mam nadzieję, że nie wali mułem.
A ja mam kurczaka smażonego w ginger, czyli w imbirze. W imbirze. O, jeszcze dostaliśmy rosołek. Więc mam nadzieję, że będzie smaczne. No wiecie co, ta ryba jest po prostu genialna.
No.
Rozpływa się w ustach. Fajnie, fajnie przychrupiona.
Ja nie lubię ryb.
No, jest po prostu super zrobiona. Więc także smacznego.
Dojechaliśmy już do hotelu, to znaczy z dworca kolejowego od razu byli na dworcu naganiacze do taksówek, ale nie braliśmy taksówki, bo zobaczyliśmy, że można dojechać, może nie dojechać, ale podjechać autobusem. No i rzeczywiście musieliśmy dojść z 200 metrów, może z 300 do autobusu. To jest autobus, który jeździ z Da Nang do Hoi An. Chyba pół godziny, 40 minut zajmuje, bo w sumie Hoi An nie jest daleko.
30 kilometrów.
No 30-40 km chyba. Więc podjechaliśmy tym autobusem, potem od autobusu mieliśmy jeszcze kilometr dojść, więc w sumie niedaleko, więc sobie doszliśmy. Bo ogólnie mieliśmy z dworca 8 km tutaj do hotelu. No ale oczywiście nie było się bez przygód, bez naciągania. Pan w autobusie naciągnął nas na... Musieliśmy zapłacić...
No nas, wszystkich białych.
A, no wszystkich białych. Wszyscy biali płacili po 25 tysięcy, kiedy dosłownie obok nas Wietnamczycy płacili po 10 tysięcy.
Wiecie.
Więc jeszcze raz mówię, to nie jest duża różnica cenowa, ale jak widzisz, że ty płacisz, po prostu ktoś cię oszukuje, nie płacisz ceny z cennika, tylko pan bierze sobie resztę do kieszeni, no to jest po prostu oszustwo.
I jeszcze mnie klepie po ramieniu i się uśmiecha. No po prostu myślałam, że go strzelę.
Aha. I mówimy mu, ale dlaczego 50? A, bo mamy duże walizki. No ale kurczę, ci lokalni to mają tyle bambetli, oni tu wożą jakieś różne zakupy.
Kartony, siaty, po prostu, nie wiem, cały dom chyba wożą.
Tak. Więc no, tak jak już kilka razy powtarzaliśmy, nie chodzi o pieniądze, no bo to rzeczywiście jest śmieszna kwota, znaczy no, wiecie, skala wszystko robi różnicę, ponieważ tutaj 2,50, 3 zł, 6 zł więcej od nas dwoje zapłaciliśmy, no ale tutaj tyle, potem jeszcze gdzieś tam, potem jeszcze gdzieś tam i w skali miesiąca to się zbiera już kilkaset złotych.
No mówię.
A za kilkaset złotych wolałbym te kilkaset złotych wydać na coś innego niż na widzi mi się pana, żeby sobie wziął łapówkę do kieszeni, czy łapówkę, no przebitkę do kieszeni. Też mieliśmy śmieszną sytuację w hotelu, znaczy no śmieszną, no Nie było nic smutnego. Pani nam dała klucz, kartę do pokoju. Otwieram pokój, a tam niesprzątnięte. Jeszcze czyjaś walizka.
Ty tam lecę.
Więc jechaliśmy jeszcze raz do recepcji. Pani dała nam inny pokój. W sumie nawet lepszy ten pokój jest, bo ma duże okno. No ale nie mamy rozeznania jeszcze tu w Da Nang. I wybraliśmy sobie hotel na jakimś trochę zadupiu. Znaczy no może nie zadupiu, ale nie jest w centrum.
Tak,
Więc na razie jedną noc sobie tutaj zostaniemy, a może jeszcze dzisiaj wyjdziemy, chociaż nie wiem, czy nie mamy za dużo czasu dzisiaj już. Wyjdziemy sobie może jutro i przeniesiemy się bardziej w tamtą stronę, tam gdzieś jest centrum. Znaczy no do morza mamy niedaleko, bo tak jak tutaj widzicie te bungalowy czy te jakieś resorty, to dosłownie za nimi jest już morze, więc do morza mamy niedaleko.
no tak, ale...
O, tutaj na górze jest logo Dung Hoa. Dung Hoa Hotel. Zapłaciliśmy ile?
Euro?
13 chyba euro? 13 euro za pokój. Czyli gdzieś coś niecałe 60 zł, już nie pamiętam dokładnie ile. Czyli powiedzmy 320 tysięcy chyba to wychodziło, 350 maksymalnie dongów. A na dole na recepcji jest cennik i ten pokój, w którym jesteśmy, kosztuje 800 tysięcy, więc ponad dwa razy taniej zapłaciliśmy dzięki Hotel Quickly. Plaża jest tutaj dosyć podobna jak w Nha Trang, chociaż po drugiej stronie jest pustkowie. Nie ma tu jeszcze za bardzo hoteli, są w dalszej odległości. Jest tutaj mniej rozwinięte to niż w Nha Trang. Nasz hotel jest tam, no nie wiem, z 500 metrów, może z kilometr. Bo my jesteśmy dosłownie na zadupiu, nic około nas nie ma prawie. Musieliśmy przyjść na jedzenie. No źle wybraliśmy sobie hotel. Znaczy sam hotel jest w porządku, ale miejsce jest kiepskie. Więc jutro będziemy gdzieś zmieniać. Albo gdzieś tutaj właśnie bliżej tego centrum, gdzie są ludzie i więcej jakichś restauracji, jakichś knajpek, gdzie można cokolwiek zjeść. Albo tam gdzieś jest chyba centrum Da Nang, więc może też gdzieś tam. No zobaczymy, jeszcze musimy zrobić lepsze rozeznanie, bo tym razem nam nie wyszło. Jak ci się podoba plaża?
No, plaża fajna.
Fajne fale.
Chyba najładniejsza jak dotychczas. Plaża w Danang.
No taka w sumie bardziej dzika jest, mimo że tu zaraz ulica. Dziksza niż w Da Nang. Ale musimy sobie w Nha Trang.
Danang? Na Trang.
Musimy sobie wypożyczyć skuter.
Bo dzikie plaże są w tamtą stronę fajne.
Tak, jak jechaliśmy pociągiem, to były takie ekstra plaże i po prostu puściutkie. A to trzeba będzie dojechać, nie wiem, z 15 km i będzie po prostu rajska plaża niemalże. Tutaj macie cennik plażowy. Napoje po 12 tysięcy, no to nie jest bardzo dużo. 30 tysięcy za kokosa to całkiem sporo. Leżak 40 tysięcy, taki mały, mniejszy leżak 20.
After a while, I'm sensing a smile. After a while, I'm sensing a smile. After a while, I'm sensing a smile.